Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w tych niezwykłych okolicznościach przyrody. Dziś, jak zauważyliście, nie jesteśmy w ośrodku, jesteśmy na łące. Sami powiedzcie, ile się słyszy odnośnie tego cwałowania. A co tak naprawdę o nim wiemy i kto jechał cwałem? Tego dowiemy się w dzisiejszym odcinku. Ile razy słyszeliście od znajomych, cwałowałem na ujeżdżalni. Mój koń to się tak spłoszył, że jechałem cwałem. Jechałem cwałem w terenie. Powiem Wam tak, tyle lat mam do czynienia z tymi pięknymi zwierzętami, tyle lat pracuję jako instruktor, a powiem Wam szczerze, że sama zaczęłam się zastanawiać, czy ja kiedykolwiek jechałam cwałem. Jechałam bardzo szybko w terenie. Fakt, od kilku, przynajmniej kilku lat tak szybko w terenie staram się nie jeździć, ponieważ mnie to nie cieszy, już chyba jestem za stara. Ale sobie myślę, przecież kiedyś wcześniej się ścigałam, czy to był cwał, czy to nie był cwał. Kiedyś słyszałam od starych trenerów, że no, na ujeżdżalni cwałem się poruszać nie da, że cwałem się da poruszać w terenie. Słyszałam też od instruktorów, że nie każda rasa konia może cwałować. I powiem Wam, postanowiłam to sprawdzić, bo tyle razy słyszę, jak dzieciaki mówią, proszę panią, ale mnie ten koń poniósł, cwałowałem. Ja mówię, no nie cwałowałeś, bo nie da się cwałować na placu. No i postanowiłam przegrzebać internet i grzebię i grzebię i czytam na tych forach, a tam moja mama jest instruktorką od 18 lat i mówi, że koń z jeźdźcem na grzbiecie nie cwałuje. Na co inni się z nią kłócą, że przecież cwałuje, bo na wyścigach się cwałuje. Na co inni mówią, przecież tamtej mama jest 18 lat instruktorem, to ona musi wiedzieć. I słuchajcie, tego typu dyskusje odbywają się na tych wszystkich forach. Ludzie się tam przekrzykują, ludzie tam opowiadają swoje racje, a tak naprawdę nic z tego nie wynika. Fadzio we własnej osobie jest takim eksperymentem, ponieważ Fadzio w zeszłym roku, czyli roku 2018, mając 3 lata, tak Fadzio, myślę, że 3 lata, brał udział w gonitwach na Służewcu. Tak, ścigały się Małopolaki. Czy uważacie, że on jest takim typowym konikiem do wyścigów? Nie. Budowy nie ma, fulę ma bardzo okrągłą, więc on się do tego średnio nadaje. I tak jak można było przypuszczać, Fadzio był dwa razy... Ktoś tu jedzie. Mam nadzieję, że nie opieprzycie. Fadzio może jechać nas opieprzyć. Fadzio się niestety do tych wyścigów średnio nadaje. Nie ma chyba chłopak do tego serca, bo dwa razy był 8 na 8 i raz był 12 na 12. Więc 3 razy zajął zaszczytne ostatnie miejsce. Ale w końcu na tym Służewcu biegał i w tym treningu brał udział. Więc czy nie uważacie, że on powinien tym cwałem <laughs> biec? Szczerze powiedziawszy, ja nie mam pojęcia, ale tak sobie myślę, mamy takie możliwości, jest kanał, Mamy kamerę, mamy różne inne fajne, ciekawe rzeczy. Może sprawdzimy, zobaczymy, czy Fadzio w ten cwał wpadnie. Co to jest cwał? Cwał to jest chód konia. Mówi się, że najszybszy chód konia. W innych książkach pisze, że jest to odmiana galopu. Więc trudno teraz powiedzieć. Niektórzy twierdzą, że mamy cztery chody konia, czyli stęp, kłus, galop i cwał. Niektórzy, że galop to nie jest, cwał to nie jest chód konia, tylko większa odmiana galopu. Ale przyjmijmy, że mamy cztery chody konia, więc mamy stęp, kłus, galop i cwał. Czym się różni galop od cwału? Tym, że galop mamy trzytaktowy, a cwał mamy czterotaktowy. I ten koń ma fazę zawieszenia, ma wszystkie nogi w powietrzu w którejś fazie lotu. I dzisiaj spróbujemy na zwolnionym tempie zobaczyć, czy Fadzio da radę w taki cwał wejść. <laughs> Jesteśmy już prawie gotowi na tą specjalną okoliczność. Ubrałam sobie moje krosowe ochraniacze, kaloszki i kask. Niestety nie mój cudowny crossowy, bo w nim nie mam zapięcia do GoPro, tylko stary uweks, <laughs> ale mam nadzieję, że nie będę dzisiaj lądować. No to jademy. Hop. No i moi drodzy, mamy tą próbę za sobą. Jak to wyjdzie, zobaczymy dopiero na kamerze w domu, gdy zrobimy zbliżenie na nogi, czyli na to, jak on te nogi ustawiał. Czy ja cwałowałam, czy ktoś mnie zapyta? Powiem Wam szczerze, dawno tak szybko nie jechałam, bo ja tak szybko nie jeżdżę, <laughs> tak jak wspominałam wcześniej. Jechałam naprawdę szybko i miałam wrażenie, że ten koń pode mną rusza się w nieco inny sposób niż w galopie, że jednak ten takt jest czterotaktowy. Powiedziałabym, może cwałowałam, ale czy faktycznie? Zobaczymy, jak to wyszło. W każdym bądź razie sprawdzaliśmy w aplikacji tempo, które udało nam się osiągnąć, to prawie 55 km na godzinę. Słyszałam, że takie najszybsze konie poruszają się w tempie 70 km na godzinę. Tak jak mówiłam, Fado nie jest demonem prędkości. Ale jeżeli chodzi o moje wrażenia na nim, miałam wrażenie, że to było super szybko. Zapraszam do subskrypcji kanału, do klikania łapki w górę oraz do zaglądania na nasz kanał. Do zobaczenia.